Witam wszystkich w nowym roku, w 2021. Także zaczynam pierwszy wypad w nowym roku. Jestem w Ammergauer Alpen, tak się ten region nazywa. I w związku z tym, że w Niemczech panuje tak zwany twardy lockdown, są różnego rodzaju obostrzenia, zakaz opuszczania domu między godziną 21 a 5 rano. Jestem pod dosyć silną presją czasową, także dzisiaj nic specjalnie wymagającego, ponieważ muszę się w tych widełkach czasowych zmieścić, ale mimo wszystko myślę, że górka warta zobaczenia, górka warta pokazania Wam nowego w zasadzie terenu, którego jeszcze na moim kanale nie pokazywałem. Ammergauer Alpen. Zapraszam Was, na pewno będzie coś ciekawego. No i tak, charakterystyczna alpejska architektura, jakieś artefakty z minionych czasów. Widzimy narzędzia gospodarcze, tutaj coś do mielenia ziarna, do produkcji mąki. Niestety na chwilę obecną wiadomo, wszystko jest zamknięte, no i nie można się temu dokładniej przyjrzeć. Okej, temperatura optymalna około minus 6 stopni, także bardzo fajny śnieg. Niestety nie było w ostatnich dniach świeżego opadu. Ten zalegający jest co najmniej sprzed tygodnia, ale myślę, że wystarczy i da mi dużo radości, ponieważ w tym roku w zasadzie będzie to mój pierwszy, no szczerze przyznam, drugi kontakt ze śniegiem, a mamy w końcu zimę. Wracam na mój główny szlak i zasuwam już na Czarcią Głowę. Jest bajecznie. Niebo, jak widzicie, powoli nabiera swoją właściwą barwę. Staje się pięknie niebieskie. Kontrastuje z ciemniejszymi leśnymi barwami. No i idealnie komponuje się z tą białą pierzynką. Na to czekałem. Niestety w obecnych czasach coraz rzadziej możemy zobaczyć śnieg. Musimy po niego jeździć w góry.
Także no, zastanówmy się sami, czy rzeczywiście następuje ocieplenie naszej planety, czy jest to jedynie wymysł, czy jest to niestety smutna rzeczywistość. Pogoda zrobiła się iście królewska. Jest naprawdę pięknie. No jak możecie zauważyć, na szlaku prócz mojej skromnej osoby nie ma w tym momencie nikogo. Wątpię, żeby kamera to uchwyciła, ale tysiące drobnych resztek śniegu, właśnie drobinek spada w tym momencie na mnie, na moją twarz. Fantastyczne, fantastyczne uczucie. No ale podejrzewam, tak jak mówię, że kamerka GoPro jest na to niestety za słaba, także musicie mi wierzyć na słowo, że coś takiego ma miejsce tutaj między drzewami. Po prostu wszystko się mieni. Wygląda to, jakby tysiące małych świetlików właśnie przebiegała gdzieś pomiędzy drzewami. I co jakiś czas, na przykład tutaj również udaje się dostrzec takie zjawisko a la tęczy. Coś pięknego, fantastycznie to wygląda. Wręcz magicznie. No, nie wiem, czy muszę mówić coś więcej. Sami zobaczcie, że nie jest to zjawisko typowe. Cudownie wszystkie barwy tęczy są jakby ukryte gdzieś w koronach drzew. I nie tylko w jednym punkcie, ale z każdej perspektywy, jak udam się dalej, w lewo, w prawo, to zjawisko jest widoczne. No coś wspaniałego. No spójrzcie na to fantastyczne zjawisko. Pełna tęcza, pełne półkole, a po środku nazwę to sobie znakiem nieskończoności, albo jak kto woli, okiem Boga. Zobaczcie. Te promienie tęczowe rozszczepiają się w jeszcze jedno półkole. Także mamy jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte półkole z tęczy. Coś fantastycznego, nie jestem w stanie tego opisać słowami. Cieszę się, że mogłem doświadczyć tego i pokazać Wam, jak pięknie może być o tej porze w górach. Piękne krajobrazy, ale nie tylko na nich chciałbym się skupić. Dzisiaj poruszymy temat kijów trekkingowych, Czy jest sens je zabierać? Jeśli tak, jak ich w zasadzie używać? Czy używamy je poprawnie? Czy każde kije się do górskiej aktywności nadają? Także w wolnej chwili na pewno na moment przystanę i powiem słów kilka o kijach, właśnie o kijach trekkingowych. Rozmawiamy dzisiaj o kijkach trekkingowych, o ich zastosowaniu w turystyce górskiej. Czy jest jakikolwiek sens używania kijków? Także nie przedłużając, sens jest i to ogromny. Przede wszystkim punkt pierwszy, stabilizacja. Utrzymujemy właściwą postawę właśnie dzięki kijkom. Idziemy zazwyczaj z plecakiem lekko pochyleni, a w tym momencie jesteśmy dobrze ustabilizowani, ponieważ posiłkujemy się właśnie kijami trekkingowymi. Druga rzecz, nieprzeceniona wartość takich kijków to odciążenie stawów, zarówno na podejściu, a szczególnie przy zejściu. Wyobraźmy sobie ciężki plecak, który cały czas ugniata nasze stawy kolanowe, a w tym momencie dajemy tym stawom w znacznym stopniu odpocząć, ponieważ dysponujemy, w cudzysłowie można powiedzieć, czterema kończynami. Także odciążamy stawy, no i ciężar rozkłada się już jakby na cztery kończyny. I następna funkcja, trzecia, również bardzo ważna, bezpieczeństwo. W momencie poślizgnięcia się, upadku możemy szybko zareagować takim kijem, możemy powstrzymać ten upadek, zamortyzować go albo totalnie go uniknąć. Także jest to nieprzeceniona wartość, jeśli chodzi o stosowanie kijków trekkingowych. Mają one swoich zwolenników, swoich przeciwników, ale ja osobiście tego typu rozwiązanie polecam, szczególnie na zejściach, ale również na podejściach. Ale jeśli ktoś już nie lubi, niech spróbuje chociaż na zejściu używać kijów trekkingowych i daje sobie rękę i nie tylko obciąć, że jego stawy będą mu za to wdzięczne.
Widzimy tutaj już krzyż szczytowy, a po prawej stronie, gdzieś w tym obszarze, widzimy ludzi, którzy zmierzają właśnie w kierunku tego małego szczytu. Zaraz zobaczymy, czy ja również się połakomię o ten kierunek. Także pierwszy punkt naszego wypadu, można powiedzieć, mamy zaliczony. To jest jeden z trzech szczytów, szczycików, które na tym wyjeździe się przydarzą. No i nieubłaganie zbliżamy się w tym momencie do ostatniego etapu dzisiejszej wędrówki na Diabelską Głowę. Także zasuwam dalej. Robi się już coraz przyjemniej. Są skałki, zmienia się roślinność. No i całkiem, całkiem fajne widoki. Piękne przejście granią z lewej strony, przepaść z prawej, przepaść i kosodrzewinki. Także naprawdę panorama 360 stopni. Przepiękna, gdzie nie tylko, gdzie by nie spojrzeć, gdzie tylko nie odwrócimy głowę. Po prostu zapiera dech w piersiach. Pięknie, pięknie. Cieszę się, że możecie uczestniczyć w moim szczęściu. Zobaczcie morze chmur. Zobaczcie wystające z tej otchłani szczyty. Zobaczcie prawdziwe oblicze Alp. Ok, przede mną ostatni etap. Przejdę sobie tutaj prawą stroną na szczyt, także kamerka od czasu do czasu będzie gościć w mojej dłoni, a w momencie jakichś bardziej zaawansowanych przejść zostanie doczepiona do plecaka. Darf ich?
Ja, klar, ich brauche nicht länger.
Alles klar.
Także jak zwykle nie będę się czaił innymi turystami. Jestem na szczycie. Myślę, że wejście jest zaliczone. No i tyle. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. A wygląda bajecznie. <clears throat> Łatwa to była przechadzka, ale naprawdę piękna. Wspaniała pogoda, wspaniałe krajobrazy. Zresztą zobaczcie sami, ta panorama jest bezcenna. Ok, wierzchołek zaliczony. Przed chwilą stałem przy szczytowym krzyżu. No a teraz powoli zmierzam już w następnym kierunku i będę schodził na dół, zahaczając o kolejny szczyt. Także trzy wierzchołki do zaliczenia. Jak tylko nadarzy się sposobność, pogadamy sobie znowu o kijkach trekkingowych. Kije trekkingowe. Czym sugerujemy się przy kupnie? Nie chcę tutaj polecać jakichś szczególnych marek albo mówić, że te droższe są lepsze, tańsze gorsze i tak dalej. Ale musimy zwrócić uwagę na podstawowe cechy. Powiem moją bardzo subiektywną opinię. Nie preferuję kijków, które są skręcane. Z tego powodu, że taki kijek często przy aktywności górskiej wchodzi nam między skały i naturalnie po 10, 15, 30 minutach się rozkręca, co jest bardzo irytujące, bo co jakiś czas musimy się zatrzymać, dokręcić ten kijek i sytuacja z pewnością po jakimś czasie znowu się powtarza. Dlatego ja osobiście wybieram kijki na takie oto skręcane zatrzaski. One również puszczają, ale co zauważyłem, tak, tego typu mocowanie trzyma dosyć długo i nie jest już tak upierdliwe jak mocowanie, które jest skręcane. <clears throat> Druga rzecz, fajnie by było, żeby kij był względnie lekki. Co mam na myśli mówiąc kij lekki? Kijek lekki to waga w granicach 150 gram do 200, jeśli chodzi o sztukę. No ale nie ukrywajmy, że tego typu kijki są droższe, ponieważ są wykonane. Bitte schön, kein Problem. Viel Spaß. Podstawowe wykonanie tych kijków zazwyczaj opiera się na mieszankach aluminium albo karbonu, tytanu również. Także są to, nie chcę teraz walnąć gafy, ale powiedzmy metale, stopy metali, które są dosyć odporne. A jeśli chodzi właśnie o odporność przy zakupie tego typu kijków, szczególnie w turystyce górskiej, kijki muszą udźwignąć ciężar naszego ciała w momencie, kiedy upadamy, bo naturalnie zaczynamy się na nich wspierać, ale muszą również udźwignąć ciężar plecaka. Dlatego ważne jest wykonanie tych kijków z odpowiedniego materiału. Zdarzyło mi się osobiście w Tatrach, że kijek dużo gorszej jakości pod moim ciężarem Wygiął się. Próbowałem go potem naprostować, jednak nie udało się już tego zrobić, a wspieranie się na nim jeszcze podczas dalszej wędrówki wyginało go jeszcze dalej. Musiałem bezsensownie nieść go ze sobą, nie mając możliwości go wyrzucić. Tym bardziej było to frustrujące, ponieważ nie mogłem go używać, no i wspierałem się w terenie, w którym rzeczywiście potrzebowałem kijków, jedynie drugim kijkiem, na który już bardzo uważałem, żeby go nie uszkodzić. Druga rzecz, kupując kijki, zwróćmy uwagę, aby były one wyposażone w różnego rodzaju nakładki, czyli standardową nakładkę na przykład do Nordic Walkingu, jeśli ktoś jest zainteresowany. Ona ma taki charakter stópki, bądź ze zwykłą gumową końcówką na jakiekolwiek drogi asfaltowe, szutrowe i tak dalej. Z troszeczkę szerszym talerzykiem do miejsc, które są błotniste, lekko zapadające się, no i które posiadają tego typu tarczę przystosowaną do chodzenia w śniegu. Wszystko zależy od naszej aktywności, ale fajnie jest już mieć, jeśli wydajemy jakieś pieniądze, rzecz, która jest względnie uniwersalna. I teraz punkt ostatni, który może być, a nie musi. Chodzi o przedłużenie tej rękojeści. Dlaczego? Normalnie oczywiście trzymamy kijek tutaj za uchwyt, ale zdarza się, że kijki służą nam również na podejściu jako pomoc w podchodzeniu. Albo kiedy stawiamy go wysoko, nie jest nam wygodnie złapać już za tą końcówkę. I łapiemy niżej. I w tym momencie odczuwamy dobrodziejstwo tego, że nasz kijek jest wyposażony w dłuższą rękojeść. Także jest to również jeden z czynników, który może, ale nie musi być. Ale starajmy się kupować kijki na tyle uniwersalne, żeby miały one zastosowanie w różnych sytuacjach. Tyle mojej nikomu niepotrzebnej, bardzo subiektywnej wiedzy. Dobra, pozwoliłem sobie troszeczkę podbiec, bo już jest godzina 14, a z moich wyliczeń wynika, że dobrze by było, żebym najpóźniej o godzinie 16:30 wystartował z tego miejsca w kierunku domu, żeby przed godziną 21 idealnie wjechać do garażu. W tym momencie, proszę, zbliżamy się do schroniska, które w normalnych warunkach byłoby otwarte, w którym to w normalnych warunkach być może mógłbym się czegoś napić, zjeść, a może i przenocować, choć to jest wątpliwe, bo jak często wspominałem, schroniska w Niemczech są otwarte jedynie do października, no a potem otwierane są znowu w maju. No zobaczcie szczerze, czy to nie jest raj. Ewidentnie teraz się role odwróciły. Jesteśmy teraz w obszarze gęsto zalegającej mgły, która tak wspaniale wyglądała ze szczytu. Przez ostatnie 30 minut biegu udało mi się sporo nadrobić. Robiłem to W takim celu, aby móc zrealizować ostatni punkt związany z zastosowaniem kijków trekkingowych w górach. Przede wszystkim musimy dostosować wysokość kijków do naszego wzrostu. W tym momencie widzicie przed sobą tabelę, która jest w pewnym sensie jedynie sugestią, do jakiej wysokości powinniście kijki rozkładać. Kijki w górach, kijki trekkingowe nie powinny nam przeszkadzać. Czyli posłużę się tutaj paroma przykładami, które zaobserwowałem u wielu ludzi. Nie chodzimy na kijach w sposób taki, jakbyśmy je po prostu nieśli, jakby były one dla nas dodatkowym balastem, czyli mam na myśli robienie czegoś takiego. To nie służy niczemu. Można powiedzieć szczerze, przeszkadzają. Drugi, jak dla mnie osobiście dziwny sposób zastosowania kijków, to trzymanie je tutaj u góry, poruszanie się w ten sposób. Tak jakbyśmy imitowali osobę w pewnym sensie niewidomą, która jakby bada teren przed sobą. Moim zdaniem zastosowanie kijków w ten sposób nie przynosi również żadnego sensu. Także przechodzę do sedna. Moja bardzo subiektywna rada. W kijkach, które będziemy używali w góry, mamy tak zwane pod nadgarstki, można to określić, pasy, które odpowiedzialne są za stabilizację naszych rąk. I teraz, na czym to polega? Wsadzamy rękę do środka takiego ucha, łapiemy sobie kijek i ściągamy do wygodnej pozycji sznur, do wygodnej, czyli do takiej nie, że mamy ściśnięte dłonie przy samym kijku, tylko jakby nadgarstek na tych pasach się opiera, wspiera, pomaga nam właśnie wykonać ruch. Takie jest zadanie kijków. Kijki mają nam w górach pomagać. I teraz trzymamy kije właśnie w ten sposób, luźno. Dlaczego nie łapiemy z góry? Ponieważ to jest uchwyt bardzo niepewny i on w momencie obsunięcia się na pewno, na pewno puści. Trzymamy kijki w ten sposób. W ten sposób dłoń uchwytaczy jest najsilniejsza. I również przytrzymujemy, choć nie jest to niezbędne, ale pomaga, przytrzymujemy ten pasek, żeby on nie rozluźniał nam tej pętelki.
W tym momencie, trzymając kijki w ten sposób, kiedy podchodzimy, całe nasze ciało wisi na tych paskach i daje nam dodatkowe wsparcie, jeśli stajemy kijami gdzieś wyżej, powinny być one na przykład krótsze, pomaga nam to wykonać krok z ciężkim plecakiem i wypycha nas do góry. Kiedy schodzimy, kijki stanowią jakby funkcję następnych odnóży. Mamy w tym momencie 4 punkty oparcia. Nasze nogi i kije, które w momencie, jeśli upadamy, amortyzują idealnie nasze ciało, zapewniają stabilizację i przede wszystkim chronią stawy. Czy muszę coś więcej dodawać? Myślę, że nikt nie poczuł się moją wypowiedzią urażony. Jeszcze raz podkreślam, to są moje subiektywne opinie i najlepszy wybór, jaki możecie dokonać, to wasz wybór. Dlatego wszystko jest kwestią indywidualnych upodobań.